Nie lubimy chorować, nie lubimy chodzić po lekarzach, ale czasami trzeba. Dlatego takie informacje należą do bardzo dobrych. Z końcem marca została zawarta umowa pomiędzy Urzędem Marszałkowskim w Olsztynie a Samodzielnym Publicznym Zakładem Opieki Zdrowotnej w Działdowie na dofinansowanie projektu. Co on gwarantuje? Nowoczesny sprzęt, aparaturę medyczną i diagnostyczną.
Złożyliśmy projekt na zakup między innymi tomografu komputerowego i defibrylatora dla oddziału anestezjologii i intensywnej terapii. Po wszystkich działaniach proceduralnych szpital uzyskał pozytywną opinię. Na, byliśmy w grupie szpitali, które zostały przyznane dofinansowanie.
Dla porównania przedstawmy specyfikację. Nowy tomograf komputerowy jest sześćdziesięcioczterorzędowy i studwudziestoośmiowarstwowy. Stary szesnastorzędowy i szesnastowarstwowy. Różnice są więc znaczące.
Nasz już wysłużony dziewięcioletni aparat tomografu komputerowego zostanie dzięki wygranemu projektowi zostanie zmieniony na aparat sześćdziesięcioczterorzędowy, studwudziestoośmiowarstwowy, nowoczesny aparat tomografii komputerowej, szybkim, szybki, który będzie zaczynając od diagnostyki właśnie głowy, przez klatkę piersiową, układ kostny, nawet będzie można na nim wykonywać diagnostykę układu krwionośnego, diagnostykę serca.
Idą zmiany na lepsze. Placówka chce się rozwijać. Jest zapotrzebowanie.
Mamy pełny zakres diagnostyki, jeśli chodzi o leczenie pacjentów z terenu Działdowa i, i z okolic. Posiadamy pracownię tomografii komputerowej, całodobowe laboratorium analityczne, całodobową diagnostykę rentgenowską oraz rezonans magnetyczny.
Zakres usług jest jeszcze szerszy. Usługi medyczne świadczone w Działdowie są niezbędne z punktu widzenia mieszkańców powiatu i nie tylko. Unowocześnianie pracowni dobrze wróży tej placówce.